Witam was, widzowie, dzisiaj robimy Q&A. Więc no, dziękuję wam ogólnie za 500 subskrypcji, już nawet mamy ponad chyba 12 subskrypcji więcej w tym momencie, co to nagrywam, czyli 30 września 9, nie, 30, tak, 30 września 2023 roku. Naprawdę wam bardzo dziękuję za te 500 subów. Teraz lecimy po 1000, więc no, zostawcie subskrypcję, a mi to bardzo pomoże. Dla was to tylko jedno kliknięcie, bądź pstryknięcie palcem, a mi to bardzo pomoże. Oczywiście jeszcze zachęcę was do zostawienia łapki w górę, też mi miło będzie komentarza. Więc ja już więcej nie będę robił, tylko będziemy przechodzić do tych pytań. Od Tanona. W jakim programie montujesz? No, aktualnie montuję w programie takim, że nie znam jej nazwy, nie jestem w stanie tego zrobić, bo do montażu muszę posiadać inny komputer i sobie przesyłam te pliki, a nie pamiętam, jak to się nazywało, a tego komputera nie mam przy sobie, więc tego nie powiem. Jaka jest moja ulubiona piosenka? Taka. Tą piosenkę najbardziej lubię. <clears throat> Masz jakiegoś zwierzaka? Tak, mam swojego zwierzaka, jest to Dejzula. No i mam jeszcze więcej, ale Daisy najbardziej lubię. Dlaczego nazwa Fezet? No, na początku miałem nazwę FZFL, ale nie umieli zbytnio ludzie mówić tej nazwy, więc no, musiałem zmienić na Fezet. Zresztą już miałem takie, już mi proponowali, no to spoko, nie? Zrobiłem to, no i mam Fezet i według mnie też trochę już mi łatwiej pasuje, nie? Ja już się przyzwyczaiłem mówić Fezet. No. Piąte pytanie, najpierw płatki czy mleko? Zdecydowanie miska. Miska jest pierwsza. Jak masz na imię? Jak mam na imię? Jeszcze nie zamierzam podać tych informacji. <clears throat> I to na pewno moja nazwa na YouTubie nie jest związana z imieniem, ale może na 1000 subskrypcji wam jeszcze powiem, jak się nazywam. Kiedyś będziesz chciał ze mną nagrać odcinek? O, zastanowię się ogólnie nad tym. Może tak, może nie. Kto ci najbardziej pomógł w mojej karierze na YouTubie? Najbardziej to mi pomógł tak szczerze Wenku i Nubek, mimo że nic nie robili. Ale Wenek później się odezwał, mi tam powiedział, jakie piosenki i co tak dalej robić. Jakoś tak powiedział na prywatnych wiadomościach. Więc najwięcej oni mi pomogli, bo ja też biorę od nich dużą inspirację i się uczę dopiero.
No dobrze. Więc, no dobrze. Ile mam lat? Aktualnie, czy chcę powiedzieć, nie wiem. Co prawda niektórzy wiedzą, ale na YouTubie jeszcze wolę niezbyt mówić. Ile subów chcę mieć? 10 tysięcy. Nie no, 1000. Wystarczy mi 1000. No powiem... Query 1. Gdzie mieszkam? No, w okolicach Łodzi. W okolicach Łodzi mieszkam. Jakby coś. Jaki mam numer telefonu? No, bez przesady, nie podam wam aż takich tych rzeczy, nie? Ile mam lat? No, to samo, co już Tynoxowi powiedziałem. Jeszcze nie powiem, chociaż niektórzy wiedzą. Czemu akurat nagrywam Among Us? <clears throat> No bo lubię Among Us. Najbardziej lubię Among Usa, umiem w to grać najlepiej, no i mam też faworytów, idolów, co grają w to, więc no, nie dziwić się. 5. Co cię zainspirowało do nagrywania na YouTubie? Among Us. Dobra, to teraz od Quicka. 25 pytań, moi drodzy. Oszalał troszkę, co prawda, ale okej. Jak się nazywam? Jeszcze nie powiem. W jakim mieście mieszkasz? Nie powiem dokładnie, ale okolice Łodzi. Ile mam lat? Też nie powiem, bo niektórzy wiedzą, ale nie powiem zbytnio. Kto jest twoim ulubionym youtuberem? Wenku! Kto według ciebie jest najbardziej aktywny tutaj na Discordzie? No, ty Quicku. Ty Quicku. Licząc ludzi, wspólników, to ty Quicku, ale tak to <laughs> bot. Znaczy, czy będziesz często robił live'y? Czy często, to ja tak nie powiem, bo ja mam dużo swoich obowiązków, ale jak mam wolny czas, to zrobię. Nawet jak będzie zapowiedziany ten live, to może zawsze to się przesunąć na 2 tygodnie później, bo jednak, no nie żeby coś, ale dobra. Czy mam jakieś zwierzę domowe? <clears throat> Mam Daisy i jeszcze więcej, ale Daisy to ja najbardziej lubię, nawet jak wbijecie na Discorda, to na hashtag zwierzęta wysyłam to bardzo często, no więc no. Tutaj obrazek też mieliście, no. Dlaczego jesteś akurat Fezet? Skąd to się wzięło? Fezet dlatego, Fezet to takie łatwiejsze słowo FZFL i to jak na razie zostawię, bo FZFL to mówią X, Fyzy, Fyzel, Fyzyt, Fyzyz. Nawet nie wiem, jak oni to mówią, ja tak nie umiem mówić. A skąd to się wzięło z PZ? A skąd się wzięło XFZFL? Nie wiem, losowe literki dałem do tych słów.
Jak zacząłeś swoją karierę na YouTubie? No, także stworzyłem kanał, najpierw nagrywałem po angielsku jakieś filmy i tak dalej, i tak dalej. A w końcu pomyślałem, że zmienię content na polski, bo mało subów wbijam przez ten angielski. No i właśnie zdobyłem 512 subów, więc warto. Jak sobie radzę ze szkołą? Źle. Nie no, jest gituwa, ale mogłoby być lepiej. Jak myślicie, widzowie, czwórki to dobre oceny? Dajcie znać w komentarzu. Czym się inspirowałem, tworząc kanał na YouTubie? Ogólnie to mam dużo inspiracji, ale tworząc kanał na YouTubie, to najbardziej to się inspirowałem takimi zagranicznymi YouTuberami, bo jednak tworząc to nagrywałem inne rzeczy. No. I takie rzeczy się działy. Jaki jest twój następny cel? Czyżby 100 subskrypcji? Chłopie, ja mam 512 subów w tym momencie! Nie no, pewnie ci chodziło o 1000. Tak, moim następnym celem jest 700, bo 1000 subskrypcji. Czy twój serwer się ożywił się, gdy dołączyłem? Nie wiem, ale chyba tak. Czy dalej tam żyjesz? Odpowiadając na to wszystkie pytania. <laughs> Żyję. Kogo z ekipy Wenka lubisz najbardziej? No, Wenka. Wenka. A jakby nie dać, a jakby nie mówiąc o Wenku, to muszę się tu dokładnie zastanowić. Turet, Hornet, Stefan, Turet. Tureta najbardziej lubię. I Sandrę. Tak to. Oni są konkurentami. Czy miałeś kiedykolwiek czerwony pasek na koniec roku szkolnego? Oj, tak i to nie jeden raz. 17. Wolisz 17. Wolisz psy czy koty? Zdecydowanie psy. Przepraszam fanów, co lubią, wolą koty, ale po prostu mam psy, a kota jeszcze niezbyt miałem w domu. Co prawda miałem może go na dworze, ale i tak wolę psy. Dobrze. Co pierwsze, mleko czy płatki? Oj, zdecydowanie miska. A tak licząc na mleko czy płatki, to według mnie, jak chce się mieć trochę chłodniejsze, to mleko pierwsze, a jak po ugrzaniu to płatki, a jak ktoś woli ciepłe, no to płatki. Znaczy się, no, 19. Czemu akurat Among Us? Bo tak. Wolisz być impostorem, neutralem, neutralem zabijającym, czy jakimś spokojnym crewmate'em? Tak ogólnie wolę być impostorem, a poszczególnie Undertakerem i Superem. A jak licząc na to, to najbardziej lubię Werewolfa z neutralów killujących. A z neutralów Jestera. A crewmate'ów niezbyt lubię, ale są fajne role. To już uznam.
Co wolisz, Jester czy Impostor lub Neutral zabijający? Jester, bo ja już jestem takim jesterem na YouTubie. Czy inspirowałeś się Wenkiem? Tak. Co jest bardziej satysfakcjonujące? Zabić Wenka czy wygrać jako Jester? Wygrać jako Jester, bo Wenku ma taki rage, że potrafi nawet zbanować. Gliwice czy Gdańsk? Gdańsk. Zdecydowanie Gdańsk. 2 razy 2 plus 2 razy 2. Oj, tutaj mnie nie oszukasz, bo normalnie to 2 plus 2 to 4 razy 2 to 8. Ale to jest 6, bo mnożenie jest pierwsze. Dobrze, w takim razie... Pierwsze, jak się wybiłeś na YouTubie? Najwięcej subów to ogólnie otrzymałem dzięki temu angielskiemu, ale słabo mi bardzo szło z wyświetleniami. Jak się już przebiłem na Polskę i Among Us, to już z górki mi to już idzie. A nie żeby coś, ale te angielskie to z 2 lata, może rok nagrywałem. No to się nie dziwić, że 300 subów, 400 wybiłem się dzięki temu. Pierwsze, mleko czy płatki? Miska, zdecydowanie miska. Kiedy wypuścisz Wenka z piwnicy? Nigdy. Wenek, ja jestem Jailorem, zamknąłem go w klatce. Czemu nagrywałeś po angielsku? Nie wiem, bo miałem jakąś taką zachętę nagrywania angielsku, ale teraz ja się dziwię, jak to mogłem robić. Dobra, nieważne. PS, przestań jeść ogórki z solą. Będę jadł, nie zabronisz mi! A tak ogólnie, widzowie, to już jest wszystko na razie z Q&A. Może na 600 bądź na 600 subów zrobię kolejne Q&A. Ej, dawajcie, robimy umowę. Jak w jeden dzień zdobędę 10 lajków, to co 100 subskrypcji będę robił Q&A. Umowa? Dobra. Zostawcie jeszcze łapkę w górę, subskrypcję, jak nie subskrybujecie, bardzo chciałbym. I komentarz, ocencie, jak teraz ogólnie jakość jest, jak z jakością. Ja pozdrawiam wszystkich ludzi, co pisały te rzeczy na Q&A. Bardzo ich pozdrawiam. Zapraszam na Discorda. Ja się z wami żegnam. Do widzenia!